Cześć wszystkim, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Nightingale. Na kanale Szkoły Języka Angielskiego, gdzie naprawdę uczysz się angielskiego. Dzisiaj zajmiemy się liczbami od 1 do 20 w języku angielskim, czyli numbers. Oczywiście, jak zwykle, będziemy skupiać się na poprawnej wymowie. No to dobra, wydaje mi się, że możemy sobie zacząć. No to hop i już mamy na tablicy numery od 1 do 10. Zaczynamy oczywiście od 1, jedyneczki. Jak to ładnie przeczytać? Ł, O, krótkie A, N. Po prostu one. One. Ok? Zapisujemy sobie, jak to ładnie wymawiamy. Ł, A, N. Króciutkie A. To jest krótkie A. One. Ło. One. One. Ok? Lecimy dalej. Teraz mamy 2. Two. Sprawa bardzo prosta. Mamy T, U, długie U. Zawsze, jak trzeba będzie przedłużyć troszeczkę głoskę, czyli powiedzieć ją długo, będziemy sobie dawać dwukropek. To jest oczywiście coś z alfabetu fonetycznego, o którym kiedyś nagram odcinek. Dobra? No to teraz w takim razie mamy two. Robimy dzióbek, popatrzcie. Two. Two. Ok? No, teraz się zaczynają schody, ponieważ mamy 3. Widzimy, mamy taki fajny dźwięk TH. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest ten dźwięk TH, nagrałem o tym filmik, pojawi on się gdzieś tutaj, więc możecie sobie kliknąć, oglądnąć, przećwiczyć, dowiedzieć się, o co w ogóle z tym chodzi. No i oczywiście też będziecie mogli znaleźć w opisie tego odcinka, pod spodem. Ok? My tutaj będziemy to czytać, dla osób, które już wiedzą, będziemy czytać to przez F. Ok? Czyli tutaj będziemy czytać przez F. Więc co musimy zrobić? Musimy zrobić ten dźwięk, musimy później przejść w takie ry, ale to nie jest ry nasze polskie, to jest ry, ok? I później możecie od razu zapamiętać, że w 99 przypadkach, kiedy zobaczycie w języku angielskim dwa razy e, będziemy je czytać jako długie i. Daję dwukropek po długie i, czyli to będzie takie i. Więc jak to ładnie przeczytamy? Three. Popatrzcie. Three. Ja się uśmiecham na końcu. Three. Three.
Three. Ok? Three. Bardzo ładnie. No to co? Lecimy teraz dalej. Teraz mamy czwóreczkę. Bardzo duży błąd, może nie błąd, lecz ja tutaj uczę akcentu bardziej brytyjskiego, angielskiego bardziej brytyjskiego, więc to R Brytyjczycy nie będą tego wymawiać. Ok? Czyli tu jest sprawa dosyć prosta, bo będziemy wymawiać po prostu przez F i długie O. F i długie O. To F jest takie, że musimy nasze zęby położyć na wardze i powiedzieć po prostu F, czyli w ten sposób. Four, four, four. Tak to właśnie Brytyjczycy w większości wymówią. Four, four. Ok? Przećwiczcie, przećwiczcie, bo naprawdę sprawa nie jest ciężka. Dobra, teraz mamy five, czyli 5. Sprawa też dosyć prosta, po prostu F, A, I, W. Five. Czyli zapisujemy, jakbyśmy to ładnie przeczytali. F, A, I, W. Five. I tyle. No to co? Lecimy do pozostałych, czyli od szóstki do dziesiątki. Ok? Zaczynamy oczywiście od sześciu, czyli po prostu six. Ok? Tak byśmy to przeczytali. Six. Six. Ok? Powtarzajcie po mnie. Six. Lecimy dalej. Seven. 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 Patrzcie, tutaj zapisałem takie odwrócone E. Bardzo ważny dźwięk w języku angielskim, dźwięk, który nazywa się schwa. Kiedyś o nim nagram odcinek. Jest to po prostu z alfabetu fonetycznego. Teraz już możecie zapamiętywać niektóre symbole. To jest po prostu leniwe E. Później na pewno Wam się to przyda, na pewno też to na moim kanale się pojawi. Więc tutaj mamy 7. Tu mamy zwyczajne E, czyli se. Ok? Se. A tu mamy w, czyli króciutkie, leniwe E. Tak jakby nam się nie chciało tego wypowiedzieć. Czyli tutaj fajnie z entuzjazmem mówię seven, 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 seven. Ok? I wtedy bardzo ładnie nam to wychodzi. Lecimy dalej. Mamy ósemeczkę, czyli eight.
Tak jakbyśmy leciutko chcieli powiedzieć, ej, ty tam. Eight, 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 eight. Ok? Dobra, lecimy dalej. Mamy dziewiąteczkę. Dziewiąteczka. Sprawa też dosyć prosta. Nine. Nine. Możemy zapisać przez długie J. No. Więc mamy nine. Ok? Nine. Tutaj dziesiąteczka. No, sprawa dosyć prosta, bo pewnie wielu was wie, jak się już czyta to, ale pewnie czytamy bardziej po polsku, takie spolszczone to 10. A tutaj musimy zrobić takie specjalne cy, znaczy specjalne. Anglicy zawsze wymawiają tylko jedno cy i oni bardziej mówią takie c, ten, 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 ok? Czyli bardziej zakręcamy troszeczkę. Nie takie ten, ten, nie takie ten, tylko ten, t, ten, ok? I bardzo ładnie nam 10 wychodzi. Dobra, w takim razie powtarzamy wszystko jeszcze raz, ok? Powtarzajcie po mnie, to jest bardzo ważne. Powtarzać, powtarzać, mówić na głos. Mówcie na głos, nie mówcie w myślach. To zupełnie jest co innego. Na głos, naprawdę nauka powtarzania po kimś na głos jest super. Dobra, lecimy sobie. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? No to jak to mamy, w takim razie lecimy sobie dalej, bo dzisiaj robimy do 20. No to co? Hop! Numery od 11 do 20 już na tablicy, no to w takim razie ćwiczymy. Bardzo ważne, bardzo częsty błąd, który słyszę, 11. To nie jest 11, to jest 11, 11, 11, ok? Takie y, l. To jest już króciutkie, leniwe e. 11, 11, ok? 11. Tutaj 12, 12, 12. T, takie ły, tłe, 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 l, w. 12, 12, ok? Ł. Kolejne schody do pokonania. Znowuż mamy dźwięk TH, będziemy go czytać przez F.
Rozbijmy sobie to, bo to jest bardzo ciekawe, zarazem bardzo ciężkie. Spójrzmy sobie na koniec najpierw. Co my tutaj mamy na tym końcu? I sobie to podzielimy. Mamy t. Dwa razy e. Pamiętacie? Dwa razy e jako długie i. Iny. Czyli to będzie teen. Teen. I popatrzcie pewną zależność. Wszędzie tutaj, na końcu, nie? Będziemy mieli to teen. Wszystko tak naprawdę polega na tym, aby dobrze wyćwiczyć sobie to teen. Dwa razy e mamy i, długie i, czyli teen. Bo dodajemy sobie po prostu to wszędzie. Taką końcóweczkę mamy. No nie wszędzie, no tutaj mamy te dwa wyjątki. No i tutaj oczywiście później 20 też będzie takim wyjąteczkiem. No to co? To teraz jak już to mamy, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, tutaj R nie czytamy. Tutaj to długie I przeczytamy jako, znaczy no, jako I, nie długie I, przeczytamy jako długie E, czyli thirteen. Popatrzcie, jakie łatwe. 13. Nie thirteen, thirteen, thirteen. Ło, ludzie są bardzo kreatywni, jeżeli chodzi o słówko 13. Albo ktoś przekręca nie wiadomo jak, albo ktoś w ogóle unika. Czyli mamy F, E, teen. 13. Proste. 13. 13. Ok? Dobra. Tutaj teraz mamy, popatrzcie, 4 i teen. Czyli jak ładnie nauczyliśmy się wymawiać 4, czyli four, pamiętajcie, four, 14, 14. I tyle. Tutaj, no tutaj akurat troszeczkę inaczej, bo tam mieliśmy five przy piąteczce, a tu mamy fifth, ok? Czyli tutaj mamy f, y, 15, 15, ok? O, tutaj jeszcze może dopiszę, bo tu jest F, O, czyli F i długie O. A tutaj mamy fifth, czyli 15, 15, ok? Lecimy dalej. Taka sama akcja, popatrzcie się. Mamy teen, nie? I mamy 6, czyli jak ładnie nauczymy się wymawiać pięknie 6, dodajemy tylko teen, czyli 16, nie? Nie ma dużej filozofii, naprawdę.
16. 16. Dokładnie taka sama akcja, mamy 7. 17. Mówimy 7 i teen. Czyli tutaj mieliśmy to S. I tu już nam się nie chce, takie leniwe. 7. 17. 17. 17. Ok? Kolejna. Taka sama akcja. A, 8, 8. I dodajemy teen. 18. 18. Ok? Lecimy dalej. Mamy 9. To znaczy 19, ale tu mamy 9, a tu mamy teen. I tyle. Czyli 9, 9, teen, 19. Ok? 19. No i oczywiście 20, 20, 20, 20. Czyli takie T, W, E, N, T, I, 20. Zapamiętajcie sobie to T, Y, ok? Bo przyda się na następną lekcję, że to T, Y czytamy jako T. T. Jak wiecie, jak jest herbata w języku angielskim, to dokładnie czytamy to tak samo. Tea, bo to jest herbata. Tea, ok? Zapamiętajcie, bo będzie kluczowe w następnej lekcji. To co? Ćwiczymy jeszcze raz. 11. 11, not 11, ok? 11. 12. 12, ok? 13. 13. F, E, tylko to F. 13, ok? 14. 14. 14, ok? 15. 15. 16, 17, 18, 19, 20. Wszystko. Zostawiam wszystko w waszych rękach. Powtarzajcie kilka razy. Korzystajcie ze wskazówek, które wam tutaj podałem, jeżeli chodzi o wymowę. Naprawdę bardzo szybko zaczniecie ładnie mówić, ponieważ takie wskazówki, które daję, można wykorzystać wszędzie. Widzimy słówko, które pierwszy raz widzimy. Chcemy je ładnie przeczytać i ma dwa razy e. No to co robimy? Czytamy jak długie i. Ok? Nie zawsze, bo są pewne wyjątki, ale w większości, w 99% będzie to długie i.
No to co, kochani, ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Zostawiam Was z tym samych. Przećwiczcie sobie to. No i oczywiście widzimy się za niedługo w kolejnym odcinku. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, jeżeli chcecie się tak uczyć języka angielskiego z różnymi wskazówkami, jak co gdzie wypowiedzieć, jak co zrobić, to zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz. Nawet zwyczajne hello wystarczy, żeby się ze mną przywitać. No i oczywiście subskrybujcie, jeżeli się podoba. Cześć! No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Nightingale.